Pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Radość z naszego rozpoczynania po raz jest 45. pielgrzymowania z intencją zapowiedziałem. Radość, że jesteśmy mimo skromnego grona liczbowego, to w perspektywie czasu 45. raz, czwarty rok nam zbiega na comiesięcznym pielgrzymowaniu. Coraz bardziej jakoś zaprawieni w wierności, radość, że są pielgrzymi, którzy tą wierność okazują już na przestrzeni długiego czasu, że są wśród nas pielgrzymi, którzy drugi raz Państwo i Pani czcigodna, która pierwszy raz dzisiaj z nami idzie, ciocia pana Jakuba, pani Ludwika. Jakoś tak czas zbiega się, że idziemy, dzisiaj jest 13 września, dzień po święcie Najświętszego Imienia Matki Najświętszej, dzień przed podwyższeniem Krzyża Pańskiego, jutro to święto będzie, w dawnym kalendarzu, mimo że niedziela, to to święto będzie obchodzone. No i z tytułu, że w tygodniu w poniedziałek przypadało Narodzenia Matki Najświętszej, jest możliwe, że idziemy dzisiaj na odpust do Gietrzwałdu. I jeśli te informacje są jakoś prawdziwe, no to dzisiaj też przypada kolejny raz zgodnie z naszym pielgrzymowaniem pielgrzymka kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa X Wiernych. Duża pielgrzymka, kilkaset osób, msza święta odprawiana gdzieś tam blisko jeziora, za lotniskiem. Jak będzie nam dane, to się tam po raz któryś spotkamy. Będą na nas patrzeć, mówić chodźcie z nami, coś tam, albo nic nie mówić. Może ksiądz Wesołek pokiwa i ucieszy się, a może to mu też jest zabronione i już nie będzie mógł, bo w pobliżu gdzie jest ksiądz Sztelin i ksiądz Szydłowski, tam będą pilnować starszego kapłana, żeby broń Boże nie okazał żadnych znaków sympatii, życzliwości. Dlaczego to mówię? Lat temu, no to jest 2, 3, 4 może być, jedna z osób, która swego czasu uczęszczała do kaplicy kapłańskiego bractwa, mówiąc o tej pielgrzymce, zachęcała wiernych, żeby do nas się dołączyli, że chodzimy co miesiąc z tą intencją zapodaną przez księdza wielebnego księdza Jacka Bałembę o biskupa, biskupów wiernych ortodoksji.
Katolickiej, w kulcie, w doktrynie moralności i od wiernych spotka się, po co nam chodzi? My mamy biskupów. No i to było lat temu 2, 3 w perspektywie, gdzie był jeszcze biskup Tissier de Mallerais, jeszcze no, już nie liczyli kapłani kapłańskiego bractwa swego współbrata biskupa Williamsona, ale jeszcze był biskup Tissier de Mallerais, biskup Galareta, biskup Fellay. Dzisiaj biskup Tissier de Mallerais nie żyje. Pytanie, jak stan zdrowia i długość życia jeszcze tych dwóch biskupów. W każdym razie w którymś momencie staną kapłani kapłańskiego bractwa i wierni przed koniecznością nowych biskupów. No i być może te dokoptowania będą, że daj na to biskup Schneider tam zostanie wcielony, czy jakiś inny, to ja się, że tak powiem, mało na tych rzeczach wyznaję od strony, jak to może praktycznie wyglądać, natomiast o co chodzi? Że my się dzisiaj modlimy o owocność naszego pielgrzymowania i owocność pielgrzymowania i wiernych, i kapłanów kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa X i że w tej owocności jest jak najbardziej modlitwa o biskupów i daj na to, jak jakiś biskup jest i słyszy taką intencję o biskupów wiernych ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie moralności, to może, że tak powiem, mieć pretensje, no to dlaczego oni nie powiedzą, że się za mnie modlą? No to ja bym odpowiadał, to święty Paweł powiedział, że już tam sens jest taki, no nie macie gdyby kogo naśladować, to naśladujcie mnie, tak? No to jeśli jesteś takim biskupem wiernym ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie i moralności, to powiedz o sobie, żebyśmy przynajmniej jakoś wiedzieli, jak to konfrontować, będzie nam jakoś łatwiej. Ksiądz Jacek Bałemba nas odsyła do kapłanów wiernych ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie, którzy są nieliczni, ale boi się zaryzykować podaniem imienia. Ciekawe, czy swoje by podawał. Więc jedno wiemy, że w tych błędnych drogach, czy tym jakimś zagmatwaniu, ta jedna droga do Gietrzwałdu, do Matki Najświętszej, miejsca objawień, jako droga, że przez Maryję, per Maria ad Christum, przez Maryję do Chrystusa jest drogą pewną i my tej daty dzisiejszej nie wybieramy, ona jest jako stała data, druga sobota miesiąca. Przybywamy tutaj, żeby pielgrzymkę odbyć, ufając, że nas Pan Bóg w łasce umocni, że tę łaskę upraszamy, tą najtrudniejszą łaskę okazywania wierności, czyli miłości, wiary, cierpliwości w czasie. Łatwiej jest miłować narzeczonego niż męża, męża w pierwszym dniu małżeństwa niż po 50 latach, czy żonę. My prosimy o tę wierność ortodoksji katolickiej, jako wierni, jako kapłan ze statusem, w jakim jestem od posoborowców, wyrzucony ze zgromadzenia, ekskomunikowany, co tam jeszcze niechby było. My prosimy o tę wierność naszą w doktrynie, w kulcie i w moralności i prosimy i dla siebie, i dla bliźnich, prosząc o katolickiego papieża, papieża katolika, biskupów, bo tego świadectwa ogromnie wiele w Kościele, ponieważ jest jako Kościół Chrystusowy hierarchicznie przez Pana Jezusa założony, od tego ogromnie wiele zależy. Póki takiej rzeczywistości nie mamy, chodzimy prosząc. Jak będzie, to będziemy chodzić i prosić i dziękować. Póki co prosimy. Dziękować za co nam dziękować? Za to, że nas z tej otchłani posoborowia, fałszywej doktryny, fałszywego kultu Pan Bóg za swoją łaską, bez naszych zasług, mimo naszych grzechów wydobywa i wzywa nas do pielgrzymowania. Więc to dzisiaj po raz kolejny podejmujemy i każdy z czcigodnych wiernych, za co Bogu niech będą dzięki. W imię Boże ruszajmy w drogę.
Sobie pan weźmie?
Zdjęcie zwykle pan robi.
Tak, do zdjęcia jeszcze staniemy. A proszę stanąć w słońcu wszystkich.
Żeby poczuć ciepło słońca na policzkach,
Pani Doroto, bo
na zakładkę.
nie widać. Dziękuję.
Ładne niebo niebieskie.
I zapłać.
Amen. Żyj. Dobrze, to w imię Boże.
Ruszamy.
Zamknął pan?
Tak.